For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siemano, siemano, gracze Rise of Kingdoms. Słuchajcie, jakiś czas temu poproszono mnie o to, żeby nagrać oddzielny odcinek na temat Shajary, co o niej sądzę po tym, jak ona wyjdzie, bo wiecie, już jeden odcinek na temat jej e, już jest, co o niej sądzę i nawet nagrywałem to chyba e, z Pretolem, e, więc e, dowódca jako dowódca, jeżeli chodzi o jej sk- skill damage, jeżeli chodzi o umiejętności, moim zdaniem jest naprawdę dobra. Tym bardziej, ja wam to już mówiłem raz, potwierdzam w tym i dużo ludzi e, widziałem przez ostatnie dni mówi, e, nie róbcie Shajary, nie, nie jest dobra, w ogóle skipujcie do kosza i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, Shajara nie jest złym dowódcą. To jest pierwsza rzecz. Jeżeli, jeżeli chcecie mi powiedzieć, że Shajara jest słabym dowódcą, ona się nie nadaje, jeżeli ktoś potrzebuje mieć drugiego marszu łuków, czy nawet trzeciego, ona się oczywiście, że nadaje. Mało tego, robi bardzo dobre K P i robi bardzo fajne raporty. Wiadomo, to nie będzie pułap z Lianga i z Hermanem. Eee, widziałem parę tam filmików, gdzie ludzie pokazywali, jak po kolei e, wyglądają najlepsze marsze, jak najwięcej tam, jakby tak powiedzieć, mają na plus K P i tak dalej, jak to, jak to wszystko wygląda. I wiadomo, mm, Shajara jest w tej, w tym top, takim topie, nie? E, jeżeli chodzi o łuczników, prawda? E, No i jak wam nagrywałem też e, odcinek na temat Open Fielda, ja Shajarę wrzuciłem tam do swojego tieru A, nie do tieru S, e, tylko do tieru A. No i tam wam mówiłem, że ją bym bardzo fajnie parował z Ashurbanipalem. E, Ashura dawał na pierwszego i Shajarę e, dawałbym jako drugą. Jest to dobra, dobra, e, jakby taka powiedzieć zestawienie, dobra formacja e, do Open Fielda, ale znalazły się z dwie, trzy lepsze pary i e, nawet, nawet to się znalazły takie pary, które naprawdę zdziwiłem się, że one tam są, e, bo nie przypuszczałem, że one będą tak dobre. Dwa, zaraz wam pokażę też raporty e, niektórych graczy, którzy grają tam czy w C D B, czy w C D C i grają na Shajarę i sami e, twierdzą, słuchaj, to jest bardzo dobry dowódca. Jeżeli ktoś mówi, że on jest słaby, to ja nie wiem, czy, ja, czy oni grają na jakichś słabych graczy, czy coś, ale naprawdę robi im dobre K P. Ja zobaczę, jak na naszym K D będzie to wyglądało, e, jak otworzymy, otworzy się pas, e, pas cztery i wtedy zobaczymy, kto jak gra też na nią. Ale mam parę, mia-, mam tam, u mnie w K D są takie różne opinie. Niektórzy twierdzą, że jest ok, niektórzy, że nie. Niektórzy wolą zagrać na Ashur Y S G, Ashur Nebu. Niektórzy twierdzą, że nie wiem, czy, nie wiem, czy chcą wydawać e, pienio-, główki, złote główki, jeżeli już mają jakichś dowódców, właśnie tych łuczników. Ja uważam, że e, łuki dostały dobrego dowódcę. I to jest chyba drugi dowódca po Williamie Wallace'ie w tej generacji, powiedzmy, e, tych, tych nowych dowódców, e, który jest niezły do Open Field, bo reszta wygląda bardzo średnio, e, ale przy tej generacji no, łucznicy moim zdaniem e, mają akurat do, do, dobrą tą Shajarę. W porównaniu do Belizariusza, no to, to są dwie różne ligi, nie? Więc y, Shajara moim zdaniem z y, Ashurem to jest dobre rozwiązanie, czy to próbujemy w jedną, czy też drugą, chociaż ja polecałem Ashur Shajara jako, Ashura jako pierwszego, lecz y, nie będę ukrywał, że y, w ostatnim czasie, jak przeglądałem te y, raporty, mm, no to tutaj mamy od Apache'ego, który niedawno też ze mną nagrywał filmik, ale on pokazywał mi tutaj raporty, jak to wyglądało w walkach niedawno, no to ja uważam, że to jest dobry raport, nie? Jest trochę na, jest na plus, sto sześćdziesiąt procent i to jest Shajara z Y S G. I oczywiście Y S G jest odpalone na, jakby tak powiedzieć, na, na, na y, tym drugim stage'u z muzeum, więc jeżeli chcecie Shajarę z Y S G parować, no to pamiętajcie o tym, że to tak wypadałoby, nie? Y, tu mamy troszkę gorszy już raport, ale też Shajara z Y S G. Wiem, że tam chyba on wsadził chyba swój drugi gear, yy, ty tak dobrze pamiętam, swój drugi gear, jeżeli chodzi o, mm, o, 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 e, o też do, jak, on, jak, jak to u niego wyglądało. Tu mamy coś chyba jeszcze lepszego. Tak, tu jest jeszcze lepszy raporcik. I tutaj już będziemy chyba raporty od Nosfera, tak, ale Nosfer tu prowa-, robił to inaczej. Nosfer tutaj robił Ashur z Deliangiem. To też jest dobra para. A zaraz wam powiem, jakie są takie top trzy moim zdaniem pary pod Ash-, Shajarę. Tutaj Nosfer ma troszeczkę słabszy z Y S G, wychodzi na wyższe praktycznie na zero. Mhm. Tutaj mamy już coś lepszego. Shajara z Liang, też dobre zestawienie. Widzicie, Shajara jest tu jako pierwsza, nie? Mm, tutaj mamy jeszcze to, akurat nie wiem, czy możemy się tym podeprzeć. Nie, to tutaj jest w ogóle coś jakby wpadł w coś. I bardzo dostał mocnego nuka. Eee, tu, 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 i tutaj mamy jeszcze kill pointy. To jest Herman z Deliang, no to to wiemy, że to jest niezłe. I tutaj mamy Sha z Deliang również. Też na plus. I tu jest chyba jeszcze jeden z Y S G, małe plus. Więc ja wiem, jeszcze widziałem inne raporty, inne zagraniczne jeszcze graczy, ale nie mam ich tutaj ściągniętych. To tamta Shajara robiła naprawdę niezłe, niezłe cyfry. E, wszystko jest na plus. I właśnie Shajara z Y S G, większość grał w Shajara Y S G. W ogóle w tych takich zestawieniach, jakby powiedzieć, no to jeżeli na przykład mamy Shajarę i z Y S G, to to powiedzmy, że to jest taki w top trzy, jeżeli po, mie, parujemy tylko z Shajarą. Pamiętajcie, że jeżeli tylko z nią parujemy, no to, yy, Yy, Shajara z Y S G to jest takim w top trzy. E, Drugą może taką parą, która jest naprawdę dobra, no to jest Shajara z Deliang, nie? To też bardzo dobrze. Eee, co tutaj ma? Aha, okej, artefakt. Eee, tu no, Y S G bardzo dużo robi. Dwa, do tego on ma teraz jeszcze ten e, o siedem procent mocniejszy skill damage, więc naprawdę to robi różnicę. Więc Shajara z Y S G moim zdaniem naprawdę dobra para. Druga no to jest Shajara z, z Deliangiem. A najlepsza w par, to jak patrzyłem na, jeżeli chodzi o damage, no to to jest Herman z Shajara. Herman jako pierwszy, Shajara jako druga. I to jest najlepsza chyba w sumie para pod Shajarę. Tylko teraz tak, no jeżeli nie chcemy rozwalać sobie pary z Liang Herman, która jest naprawdę mocna, no to w tym momencie parujemy Shajarę z Y S G lub też z Ashurem. I takie jest moje, e, takie jest moje zdanie na temat tej Shajary, że te, jeżeli ktoś gra na dwa łuki, chce mieć dwóch łuczników, dwie pary łuczników, dowódców, to musi mieć Shajarę. Takie jest moje zdanie i uważam, że ona jest naprawdę dobra. Zobaczymy, jak to będzie na wyższych seedach, bo też jak będę miał jakieś te informacje i będę miał raporty z seedów, jak ona se działa na wyższych seedach, to też o tym będę wspominał wam w filmikach. Ale uważam, że naprawdę jest warta zachodu. I jeżeli ktoś naprawdę gra na dwa trzy marsze łuczników, powinien ją mieć. No nie ukrywajmy, Nebu zaczyna odchodzić w niepamięć. Dwa, Nebu w tym momencie wygląda blado przy Y S G. Tak, takie jest moje zdanie. Dwa, nie ma tutaj wsparcia żadnego z muzeum. Gdybym miał chociaż jakieś wsparcie tu z muzeum Nebu, to może jeszcze byśmy powiedzieli, o dobra, no to ten Nebu będzie może jeszcze grywalny. Na tą chwilę moim zdaniem Nebu nie. Dwa, jest wolny. Dużo ludzi mówi, że Ashur z, z Nebu fajnie biją, ok, ale są bardzo wolni i łatwo ich dorwać. Yy, więc yy, tu moim zdaniem Shajara z, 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 z Y S G jest niezła. Dwa, Shajarę też można wykorzystać z Budiką. Jeżeli walczymy coś na typowy single target, nie wiem, robimy Swarma. Też już się, e, niektórzy mówią Budika, Shajara, jako dwa takie mocne do Swarm. Jeżeli ktoś by chciał coś takiego jak właśnie wypuści, potem wypuści Balizariusza, żeby Schuo tam cisnął na Swarmie, tak ja to odnoszę wrażenie, są na Arkę Ozyrysa. Yy, no to tutaj yy, Budika z Shajarą też będzie mocna. Dwa, nie wiem, czy nie tutaj będziemy jakiś mocny zestaw do jakichś tam eventów, gdzie, gdzie bijemy z Lotarem, więc to jest kolejne plusy są tej, tej dowódczyni. Ja jak będę miał, ja na razie wiecie, ja planuję zrobić drugie łuki, łuki i nie będę ukrywał się z tym, lecz najpierw muszę dokończyć gear na piechocie, tam już został sztylet i potem będę robił cały gear łuków. Więc jeżeli się uda, no to będę na bieżąco wam mówił, jak tutaj u niej wygląda i Ja jestem w tym momencie jestem nastawiony na to, że ja będę grał Shajara z Y S G. Takie jest moje nastawienie. Jak tam z M G pozbieram sobie do Ashura, to wtedy może tego Ashura zrobimy na... Z Shajarą go też przetestujemy. I teraz tak, jakikolwiek duele, jeżeli ktoś widział was duele, jak to wygląda, jaka ona jest super, no słuchajcie, nie, duele nigdy nie dadzą wam takiego odnośnika. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak dowódca gra w Openie, testujcie to na arkach treningowych, zagrajcie pięć na pięć i tam testujcie to. Nie, nie patrzcie na te duele raporty, bo jak ja widzę te duele raporty, to ja powinienem grać, nie wiem, według tego, jak niektórzy mówią, o, duele, tu wyszła tak, tam wyszła tak, to gdybym ja miał tak iść, no to ja powinien grać Chłonecki, nie? Bo to jest jedna w tym momencie chyba najmocniejsza para, jeżeli chodzi o duel. Tak, tak mi się zdaje. No może Huo Belizariusz będzie mocniejszy, ale Chłonecki to jest w tym momencie najmocniejsza para do dueli, jeden na jeden, nie? Więc gdybym <laughs> miał tak patrzeć, to naprawdę, uwierzcie mi. Open Field, dobrze wiecie, że mm, bardzo dużo zależy od naszej też gry, od tego, że dowódca był przeżywalny, że długo się trzymał i, do te, i od tego, żeby to biło A O E, żebyśmy mieli jak najwięcej damage'u na paru targetach, więc na tym robimy kapeki, prawda? Więc wiecie, no dowódcy A O E są wiadomo na propsie i dlatego niektórzy powiedzą, o, Ashur, Nebu, super, bo masz dwóch, którzy biją i tak dalej. No okej, ale jednak ta Shajara single target też potrafi uderzyć, a Y S G przy swoim siedmiu procent jeszcze buffie z muzeum dodatkowym, no to w sumie dwanaście procent jest, prawda? Bo było pięć przedtem, no to jest moim zdaniem bardzo fajną parą. I dlatego ja, ja ją polecę. Ja nie powiem, żeby jej nie robić, nic skipować, tak jak niektórzy streamerzy zagraniczni, że mówią, że y, rzucić do, do kosza, y, drugi Belizariusz czy coś takiego. Ja uważam, że nie. Uważam, że ona jest na pewno dużo lepsza od Belizariusza. Więc y, takie jest moje zdanie. Dwa. Jeszcze jedna, a jeszcze trzy, przepraszam, bo już to jest tych dwójek się ponarobiło. Trzy, cztery nawet. Słuchajcie, Shajara będzie prawdopodobnie niezła do kombinacji z dowódcą e, Huo Yongiem, jeżeli dobrze powiedziałem. Tak? Choe Yongiem, przepraszam. Ona pewno jako drugi dowódca będzie dobre, dobrze się parowała z nim. E, mają synergię, widać po, po umiejętnościach, e, jeżeli chodzi o leczenie. E, pytanie, jak wiadomo, też będzie to, pracowało to z tym, z tym, z tym yy, kręgiem, jeżeli chodzi o formację. Chodzi mi dokładnie, czy w sumie mogłem tutaj na tym, mogłem to tutaj na super, super Yongu. Nie, tu nie pokażę wam. Yy, jeżeli chodzi o krąg, szybko, nie, nie, szybko, nie, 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 to. Wartość leczenia otrzymuje przez oddział użytkownika jest zwiększona o pięć procent. Pytanie, jak to będzie się miało na garnizonie przy Yongu, czy oni to w to pójdą, czy pójdą w jakieś obrażenia. No ale wiecie, no tu idzie w leczenie, więc jeżeli ona, Shajara ma tak, że im mocniej się leczy, tym lepiej uderzy, nie? Więc yy, przy Yongu jako drugi dowódca, może to też jakieś tam plusy będą, więc zobaczymy. Słuchajcie, tyle ode mnie. Yy, jeszcze raz, dzięki wielkie, że jesteście, dzięki wielkie, że wspieracie kanał. Dzięki wielkie, że się tutaj Dalej rozwijamy. Dzięki wielkie, że przez cały czas piszecie mi rób filmy, bo oglądamy. Nie, nie, nie jest tak, że ktoś nie ogląda, bo widzę przez cały czas zestawienia, przychodzą mi z YouTube'a. Wiadomo, że mogło być troszeczkę lepiej z niektórymi rzeczami, można było popracować, ale na to też potrzebowałbym więcej czasu, ale życie jest jakie jest, więc y, y, też też trzeba poświęcić, wiecie, wiecie, na real life. Słuchajcie, przez cały czas lecimy do przodu. Cel jest taki, jak sobie obrałem rok temu, czyli dorzucić do tysiąca sub, subskrypcji do stycznia dwa tysiące w sumie dwudziestego piątego, bo wtedy zaczęliśmy jakby tak na, na nowo przygodę w ogóle ze streamowaniem z YouTube'em, bo kiedyś już nagrywałem na YouTube'a, ale to tylko filmy były z World of Warcraft i z naszych killi, ale głównie sobie tak nastawiłem, żeby właśnie w styczniu, do tego stycznia zrobić tyle. No a liczę na to, że mi w tym pomożecie, bo nie jest już daleko, a chciałbym dojść do tego pułapu, zacząć filmiki wam już i streamy robić normalnie z twarzą. No i tyle, tyle ode mnie. Dzięki wielkie, że jeszcze raz za wszystko. Do zobaczenia. Hejo!